Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Historii Porodowych. Na samym początku tradycyjnie dziękujemy za to, że licznie wysłuchaliście poprzedniego odcinka, odcinka o Krzysiu, który miał się nigdy nie pojawić. Bardzo dziękujemy za ciepłe słowa skierowane do bohaterki, do Gosi. Dziękujemy za to, że odezwaliście się bezpośrednio do niej, że podzieliliście się też własnymi trudami i dziewczyny mogły sobie te wszystkie historie, te trudy poprzytulać wspólnie. Jeśli jest tutaj jeszcze ktoś, kto ma taką potrzebę i chciałby może z Gosią poprzytulać pewne sprawy, czy, czy może porozmawiać po prostu, to jak najbardziej Gosia czeka na Was, możecie się do niej odezwać. Jak tylko skończy karmić Krzysia, to myślę, że spokojnie poprzytula z Wami te trudy, które tego wymagają. Witamy też wszystkie nowe osoby, które pojawiły się tutaj wokół podcastu po wysłuchaniu historii Krzysia, Gosi i Adama. Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj to, czego szukacie. Znajdziecie tutaj nadzieję i znajdziecie siłę, która pozwoli Wam dalej biec w kierunku waszego szczęścia, żebyście tej nadziei nigdy nie tracili i tak jak Gosia i Adam doczekali się waszego słońca. Fajnie, że jesteście. Ja wyjątkowo nagrywam się dla Was w środę, czyli dzień przed publikacją tego odcinka, dlatego że rozłożyła nas choroba. I to naprawdę rozłożyła nas na łopatki. Mam nadzieję, że nie słychać tego w moim głosie, że mikrofon jakoś nie wyłapie tego, że mój głos jest delikatnie inny. A jeśli wyłapie, to mam nadzieję, że głos będzie tak czy siak przyjemny dla Was. A dzisiaj mamy dla Was historię Darii i Marysi, pierwszej małej dziewczynki w naszym zestawieniu. Tak zawsze mieliśmy chłopców, mieliśmy Kacperka i Krzysia. Także Marysia otwiera nowe zestawienie, ale również Daria otwiera nowe zestawienie, ponieważ Daria nie jest położną.
Także w końcu historia niepołożnej. Usłyszymy sobie, jak rodzi kobieta, która położną nie jest. I fajnie, bo zobaczycie, że rodzi tak samo, jak rodzą położne, więc tutaj profesja kompletnie nie ma na nic wpływu. Ja nie miałam jeszcze szansy Darii poznać na żywo, także nie jest mi osobą znaną, ale muszę Wam powiedzieć, że Darię można z łatwością poszukać na Instagramie. I wiecie co, jak tylko pojawiły się historie porodowe, to Daria jako jedna z pierwszych postanowiła poinformować świat o tym, że powstaje nowa przestrzeń, nowy podcast. Także Dario, bardzo Ci za to dziękujemy. I już wtedy zauważyłam, że Daria ma w sobie niesamowitą wrażliwość porodową i jak tylko udostępniła relację, w której opowiadała o tym, że będziemy tworzyły taki podcast, to od razu się wzruszyła. I z dziewczynami rozmawiałyśmy o tym, że Daria ma taką wrażliwość położniczą, czyli taką jak my, że rozmawiamy króciutko o porodzie, wymieniamy tylko kilka spostrzeżeń, a już mamy mokre oczy. <laughs> I Daria właśnie miała identyczną reakcję, co nas y, tak delikatnie zdziwiło, ale też ucieszyło, że nawet kobiety, które nie są położnymi, tak pięknie reagują na świat narodzin, więc czujemy się tak blisko związane z Tobą, Dario. Daria zaprasza Was do swojego świata, świata bardzo wrażliwego, bardzo intymnego. Będzie tutaj dużo miłości, dużo intuicji i kochane dziewczyny, myślę sobie, że tutaj z tej historii możecie naprawdę bardzo dużo dla siebie wyciągnąć. Także słuchajcie, napawajcie się tym pięknem, ale też inspirujcie się, zobaczcie, co pomagało Darii i być może co wy mogłybyście wykorzystać podczas narodzin waszych dzieci. Posłuchajcie sobie jeszcze kilka słów od samej bohaterki.
Cześć, z tej strony Daria. Zanim poznacie moją historię porodową, to chciałabym, żebyście wiedziały, że ja też się bałam. Tak samo jak prawdopodobnie i wy się boicie. Znałam więcej tych straszących niż wspierających historii porodowych, ale miałam w sobie taką niesamowitą potrzebę, olbrzymie pragnienie, żeby jak najlepiej przygotować się do tego wielkiego dnia i do tego chciałabym Was zachęcić. Namiętnie czytałam wpisy o błękitnych porodach i śledziłam w sieci tych, którzy oswajali mi wizję dobrego porodu. Odwiedziłam fizjoterapeutkę uroginekologiczną, I od niej dostałam wiele cennych wskazówek, rad. Pokazała mi, jak ćwiczyć i ona jak mantrę powtarzała mi, że dam radę. Ćwiczyłam więc swoje ciało, masowałam krocze, ale przygotowywałam też swoją głowę. I choć pewnie brzmi to śmiesznie, ja naprawdę wierzyłam i dziś jestem o tym przekonana, że poród w dużej mierze zależy od naszego nastawienia. W sypialni obok łóżka miałam przyczepioną taką kartkę z afirmacją i powtarzałam ją tak często, jak tylko wchodziłam do sypialni. Brzmiała ona następująco. Będę miała dobry, szybki poród, a Maria będzie zdrowym i radosnym dzieckiem. Dziś mogę Wam powiedzieć, że tak właśnie było. Zresztą dowiecie się o tym już za chwilę. Ale zanim cofniemy się do moich wspomnień, to chciałabym też, żebyście usłyszały, że bez względu na to, w jaki sposób urodzicie swoje dzieci, to będzie jeden z najpiękniejszych dni w waszym życiu. I to będzie taki dzień, który prawdopodobnie wiele w was zmieni, o ile nie zmieni w was wszystkiego, bo ze mną tak właśnie było. Tego dnia nie tylko urodziłam swoją wyczekiwaną córkę, tego dnia przede wszystkim narodziłam się jako matka. I zdałam sobie sprawę, jak bardzo mi w życiu brakowało tej małej istoty. Czekałam na nią długie minuty, miesiące, lata. I tego dnia nareszcie mogłam ją wziąć w ramiona, poczuć jej zapach. I to nie był jeden z tych okrutnych snów, kiedy ją widziałam, ale nie mogłam jej złapać. Nareszcie dostałam szansę, by każdego wieczoru przykładać do jej twarzy swój policzek, by czuła, że jestem tak blisko, jak to tylko jest możliwe. I od tego dnia wciąż, słuchajcie, nie mogę nasycić się teraźniejszością, czując wyraźniej niż wcześniej, jak czas ucieka mi przez palce i odbiera mi tą właśnie chwilę już na zawsze. Mario, dedykuję Ci to nagranie jako wstęp do historii, która rozpoczęła się wiele lat temu, w moim sercu, pełnym niemego krzyku, wołającego właśnie o Ciebie.
Nie wiem, czy jakiekolwiek wspomnienie jest we mnie tak żywe, jak moment, w którym zrozumiałam, że przyjście na świat mojej wyczekiwanej córki to właśnie ten moment.
Nie pamiętam dnia poprzedzającego noc, ani myśli, jakie zabrałam tego wieczoru do łóżka, ale doskonale pamiętam pierwszy skurcz, który obudził mnie trzydzieści siedem minut po północy, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli dzień przed wyznaczonym terminem. Usiadłam, spojrzałam na telefon i czekałam, co dalej. Choć wszystko było już przesądzone, ja wiedziałam, że rodzę. Zaczęłam spacerować po miękkim dywanie w naszej sypialni, wyczekując każdego kolejnego skurczu. Ich częstotliwość była jak w jakimś zegarku. Najpierw co dziesięć minut, później co siedem minut. Postanowiłam napisać do Gosi, która towarzyszyła mi od samego początku ciąży. Los zetknął nas ze sobą w momencie oczekiwania na nasze upragnione dzieci po latach leczenia niepłodności, by oprzeć się na jej położniczym doświadczeniu i robić tylko to, co pomoże mojej córce przyjść na ten świat. Słuchając wskazówek Gosi, poszłam położyć się do wanny. Ciepła woda dała mi niesamowite ukojenie. Pozwoliła się odprężyć, ale skurcze nie słabły. Pamiętam, że zeszłam do salonu, włączyłam czajnik, zaparzyłam sobie ciepłą herbatę, zjadłam banana i słuchałam Stinga, a skurcze przybierały na sile i częstotliwości. Był ze mną nasz kot, jakby chciał dodać mi otuchy. Kiedy myślę o tej nocy, mam w sobie niesamowity spokój, bo to było dominujące mnie wtedy uczucie. Czułam, że moje ciało wie, co robi i wierzyłam, że skoro potrafiło ukształtować nowego człowieka, będzie potrafiło go na ten świat sprowadzić. Koło czwartej padła decyzja, żeby jechać do szpitala. Pamiętam, jak omiotłam wzrokiem salon i pomyślałam, wrócę tu, ale wszystko będzie już zupełnie inne. Zamknęłam za sobą drzwi wejściowe i wzięłam głęboki oddech. Noc była mroźna, a niebo pełne gwiazd. Spakowaliśmy gotowe już torby, odwieźliśmy psiaki do teściów i pojechaliśmy.
Po drodze skurcze słabły. Pomyślałam, aha, typowo. Położna Dominika na szkole rodzenia uprzedzała, że adrenalina tak właśnie działa. Na izbie okazało się, że mam raptem jeden do dwóch centymetrów rozwarcia. Poczułam się oszukana przez swoje ciało. Tyle bólu, a rozwarcia brak. Padło pytanie, czy chcę zostać przyjęta na oddział. Odpowiedź była dla mnie oczywista. Nie. Do szpitala mam tylko dwadzieścia minut drogi. Wolę być w domu. Na szczęście było już przed siódmą rano, a od siódmej dyżur zaczynała położna, z którą marzyłam, by urodzić. To nie mógł być przypadek, to musiał być znak. Udało się z nią, z Martą, skontaktować i zobaczyć. I Marta powiedziała mi wtedy coś bardzo ważnego. Jeśli będziesz miała dziś urodzić, to cokolwiek będziesz robić, to ten poród będzie postępował. Więc jedź do domu, zjedz śniadanie, weź kąpiel, odpocznij i albo wrócisz, albo to jeszcze nie ten czas. Posłuchałam, ona była jak mój anioł. Wiedziałam, że czeka, że będzie, jeśli wrócę. A choć nie wiem skąd, czułam, że wrócę. W drodze do domu skurcze znów zaczęły przybierać na sile. Moja teściowa, jak zobaczyła, że wysiadam z auta, zaniemówiła. A to jej się nie zdarza często. I dopiero po chwili zapytała mojego męża, dlaczego mnie nie zostawił w szpitalu, skoro ewidentnie rodzę. Wyjaśniłam jej, że ja wolałam wrócić do domu, że jeszcze nie czas, ale że ma być spokojna, bo będzie ze mną Gosia i wszystko skończy się dobrze. Nie wiem, czy udało mi się ją uspokoić, ale zabraliśmy psiaki, wsiedliśmy do auta i przyjechaliśmy do domu zjeść śniadanie. Jadłam je wciąż wstając, bo skurcze były coraz to intensywniejsze. Prosto od stołu poszłam do wanny z nadzieją na chwilowy odpoczynek. Udało się. Woda koiła na tyle, że zasypiałam, ale jak tylko z niej wyszłam, nie byłam już w stanie się położyć. Poprosiłam Gosię, by przyjechała. Wzięła ze sobą detektor tętna, rękawiczki i nim się obejrzałam, tuliła mnie w naszym salonie.
Złapała odgłos serca. Nie sądziłam, że można za tym dźwiękiem tak bardzo tęsknić i zbadała. Nadal dwa centymetry. Lekko się wtedy wystraszyłam. Coś robię źle, ale co? Bujam się na piłce, chodzę, podciągam się na szaliku zatrzaśniętym w drzwiach. Dlaczego to rozwarcie tak wolno idzie? Dzwonimy do Dominiki, a mówiąc wprost, wzywamy posiłki. A ta zjawia się jak dobry duch. Spojrzała mi w oczy, powiedziała, że super mi idzie i że zrobi wszystko, żeby mi pomóc. I tu, uśmiecham się, następuje chyba najbardziej bolesny moment mojego porodu. Masaż szyjki, który Dominika mi zrobiła. Leżałam na kanapie, zapierałam się o siedzącego za moją głową męża, trzymałam za rękę Gosię i płakałam jak dziecko. Ale ja tego chciałam. Ja chciałam urodzić moją córkę. O tym myślałam. O jej małym ciałku, które miałam zaraz wziąć w ramiona. Jestem wdzięczna dziewczynom, że ze mną były, że ani na moment nie pozwoliły mi zwątpić w moją siłę, że wspierały mnie od samego początku do samego końca. Dominika musiała wracać do pracy, ale Gosia poszła ze mną pod prysznic, jednocześnie prosząc mojego męża, żeby szykował nas do wyjazdu. Tym razem już tego faktycznego. Skurcze były już bardzo bolesne i regularne, a łzy ciekły mi po policzkach, kiedy żegnałam się z Gosią. Znów odstawiliśmy psiaki, tym razem do mojej przyjaciółki. Chciałam mieć spokojną głowę, że mają zapewnioną absolutnie najlepszą opiekę. W końcu to też moje dzieci, z którą wymieniłyśmy się tylko mocnym uściskiem dłoni i zapewnieniem, że wszystko będzie dobrze. Obie płakałyśmy. Droga do szpitala była jakby poza świadomością, a odzyskałam ją, kiedy to mój nad wyraz ostrożny mąż wjechał w szlaban przed szpitalem. Nie pamiętam, czy się wtedy śmiałam, dziś zdecydowanie, ale na izbę wjeżdżałam już na wózku, który przyprowadził mi jakiś przemiły student, widząc jak kucam z bólu. Szybkie U S G. Dziecko trzy czterysta, trzy sześćset. Myślę, niemożliwe. Miała mieć maksymalnie trzy dwieście. Wdech i wydech.
Na korytarzu czeka mój mąż. Marzyłam o tej chwili tyle lat. Idziemy do windy. Dam radę, dam radę. Nie wiem, czy to były jego słowa, czy tylko moje myśli, ale nie było odwrotu. Na oddziale porodowym wszystkie położne witają mnie uśmiechem. Marta bierze mnie pod swoje skrzydła. Jej obecność mnie koi. Jestem tu i teraz. Boli mnie, ale rodzę swoje dziecko. Daję początek nowemu życiu. Piszę historię, której nie da się wymazać, jednocześnie robiąc tak przyziemne rzeczy, jak podpisywanie dokumentów. Kto to wymyślił? Podpisałabym wszystko, co by mi tego dnia podłożyli. Na skurczach maksymalnie skupiam się na rozluźnieniu nóg i żuchwy. Mruczę. Kołyszę się. W myślach chwalę moje dzielne dziecko. W końcu to wysiłek dla nas obu. Wiem, że jest dzielna. Wciąż mocno ją czuję. Marta mnie bada i wtedy pęka pęcherz. Ciepłe wody płodowe tak bardzo mnie zaskoczyły. To się dzieje, nie śnie, rodzę. Idę pod prysznic i mam być tam tak długo, jak dam radę. A mój mąż ma mi ruszać miednicą na każdym skurczu. Dzielnie wykonujemy polecenia, ale wydaje mi się, że nie ja, a on zdecydował, że już wystarczy, że czas, bym chwilę odpoczęła. Zna mnie. Marta podłącza mi kroplówki i mówi, że pozwolą mi odpocząć pomiędzy skurczami. Faktycznie, odpływam. Jestem spokojna, a może nawet śpię. Mam zamknięte oczy, słyszę, co się dzieje, odpowiadam, ale do rzeczywistości w pełni wracam tylko na skurczach. Leżę na boku, z całych sił podciągam się na uchwytach łóżka, byleby nie spinać nóg. Mruczę. Mój mąż podaje mi wodę. Piję.
Mamy z tego okresu zdjęcia. Na jednych jestem uśmiechnięta, a na innych totalnie pogrążona w bólu. Straciłam poczucie czasu na rzecz kontaktu ze swoim własnym ciałem. Nigdy nie czułam go bardziej jak podczas skurczów, które były tak często, że miałam wrażenie, że jeden się kończy, a drugi zaczyna. Miałam nawet czelność złożyć zażalenie, że nie mam kiedy odpocząć, aż nagle poczułam potrzebę parcia. To było niesamowite, tak oczywiste, tak orzeźwiające. Poprosiłam męża, by natychmiast wezwał Martę. Przyszła, nim zdążyłam mieć kolejny skurcz. Mam pełne rozwarcie. Po drugim skurczu spytałam, czy mogę zmienić pozycję. Moje ciało podpowiadało mi: uklęknij. Marta podniosła oparcie łóżka, ja przerzuciłam przez nie ręce, rozsunęłam nogi i zaczęłam przeć. Nie umiem słowami opisać tego uczucia, ale to chyba już mnie nie bolało, bo pamiętam taki poziom skupienia na przyj, dobrze, jeszcze trochę, albo nie przyj, oddychaj. Że, że nie było tam chyba miejsca na ból. Pomiędzy tymi pomocnymi komendami miałam szansę dotknąć rodzącej się główki. Główki mojej córeczki. Teraz już płaczę, pisząc to, jednocześnie trzymając ją śpiącą w ramionach. Nie wiem, czy kiedykolwiek poczuję się tak silna i bezbronna jednocześnie, jak w momencie, kiedy rodziłam swoje wielkie pragnienie, jednocześnie ucieleśniając naszą miłość. Wydałam na świat całkiem nowe życie. O siedemnastej urodziłam naszą córkę Marię. W chwili, kiedy wzięłam ją w ramiona, zmieniło się we mnie wszystko. Narodziłam się jako matka. Jakichkolwiek użyłabym słów, nie oddam wam tego, co czułam i co czuję na wspomnienie o porodzie. Olbrzymia wdzięczność i totalny błogostan to pierwsze określenia, jakie przychodzą mi na myśl. Porodówka była przystanią, w której dokonałam jakby niemożliwego. Wydałam na świat swoją córkę, nasze dziecko. Uwidoczniłam miłość, która wzrastała we mnie przez lata, ta do mojego męża, a później ta do Marii.
Ten ból, on był dokuczliwy, ale nie był straszny. Ten czas niby płynął normalnie, ale jego odczuwanie było zupełnie inne. Moja długa droga do macierzyństwa właśnie miała swój finał. Dobieganie do mety nie było jednak żadnym wyścigiem. Nikt mnie nie popędzał, nikt nie oceniał, wszyscy dopingowali. I tutaj chcę wspomnieć o Magia Porodu, Marta. Będę Twoją dłużniczką do końca życia. Dałaś mi wiarę, siłę i pewność, której potrzebowałam. Otoczyłaś mnie troską, zrozumieniem i dałaś poczucie bezpieczeństwa. Twój kojący głos brzmi mi w uszach, ilekroć wspomnieniami wracam do tych kilku wspólnych chwil. Jesteś absolutnym potwierdzeniem, że cudowne położne istnieją, a porody są magiczne. Dziękuję Ci raz jeszcze. Do tego wszystkiego obecność Wicia. Tak oczywista z jednej strony, a tak niebywale mi potrzebna. Dzięki niemu ani na chwilę nie czułam się w porodzie sama. Byliśmy tam razem. Spędziłam na porodówce raptem trzy godziny. Pamiętam kojącą muzykę, ciepło dłoni mojego męża. Pamiętam ukojenie strumienia wody, ciepło wód płodowych. Pamiętam pierwszy skurcz party i ciężar małego ciałka, które jeszcze przed kilkoma sekundami był częścią mnie. Pamiętam, jak skupiałam się na oddechu, jak kontrolowałam głos, żeby mruczeć, a nie krzyczeć. Pamiętam, jak próbowałam rozluźniać spięte w skurczach ciało. Pamiętam i pamiętać będę zawsze. Urodziłam kolejne życie. To najlepsze, co mogłam w życiu zrobić. Skurcze parte trwały u mnie trzydzieści pięć minut. Małą urodziłam z ochroną krocza, klęcząc na łóżku. Rozpoczęłam wtedy nowe życie, pachnące najpiękniejszym zapachem świata, miłością. I takich porodów Wam wszystkim życzę.
Bardzo dziękujemy za wysłuchanie tej pięknej historii porodowej, historii porodowej z wielką mocą. Jeśli macie ochotę podziękować Darii za to, że wpuściła nas do swojego świata narodzin, możecie to zrobić za pomocą naszego Instagrama albo odnaleźć Darię bezpośrednio w internecie i napisać jej coś ciepłego, jakieś ciepłe słowa. Oczywiście zapraszamy Was do wysłuchania kolejnej historii porodowej w następny czwartek. I jeszcze malutka niespodzianka dla Ciebie, Dario. Zakończymy ten odcinek podcastu wsłuchując się w czynność serca Marii, kiedy była jeszcze u Ciebie w Twoim brzuszku, pod Twoim sercem. Posłuchajcie i do zobaczenia.